W piątej kolejce 33. sezonu kolejne zwycięstwa odniosły zespoły Elektroteam, który pokonał KFV Galaxy, oraz LZS Blues Jelcz Laskowice, który ograł KFC. Na tych meczach byliśmy z naszymi kamerami. A co działo się w pozostałych spotkaniach? Zapraszamy na podsumowanie piątej kolejki.
Sponsorem drużyny jest KFC, najpopularniejsza ogólnoświatowa sieć restauracji serwująca dania z kurczaka. Światowy pionier restauracji szybkiej obsługi.
Zespół McDonald's po raz pierwszy w tym sezonie musiał przełknąć gorycz porażki. Pogromcami Beniaminka Superwrąby okazali się koszykarze TST Kogeneracja SA. Co ciekawe, McDonald's prowadził niemal cały mecz, ale w końcówce zabrakło zimnej krwi, co skrzętnie wykorzystali rywale. W drugim meczu obecny mistrz Sampraus pewnie ograł Event Service. W obu meczach pierwszej ligi walka trwała do ostatnich sekund. Goliszek Podłogi rzutem na taśmę w ostatniej sekundzie wygrał pierwsze spotkanie w 33. sezonie, pokonując jednym punktem TST. W drugim meczu Warriors gonili Łże Elity niemal całe spotkanie, ale ostatecznie nie udało im się pokonać rywali. Łże Elity okazały się lepsze o 5 punktów. W drugiej lidze kolejne zwycięstwa, już trzecie w 33. sezonie, odniosły zespoły Militaria.pl, PB Budotex i Zebrano.com.pl. Najtrudniej zwycięstwo przyszło koszykarzom Zebrano.com.pl, którzy pokonali TKKF Razem Wołów tylko 2 punktami. Jedną z największych niespodzianek w piątej kolejce w trzeciej lidze było zwycięstwo zespołu Underskies nad spadkowiczem Eilert Legnica. Liderem Underskies był Grzegorz Fast, który rzucił 30 punktów. Kolejne wysokie zwycięstwo odnotował zespół Granimex Wrocław, który pokonał Rico Frigo różnicą aż 49 punktów.
Sponsorem drużyny jest Elektroteam. Inwestycje na miarę Twoich potrzeb.
Na koniec tradycyjnie trzy najlepsze akcje z relacjonowanych meczów. Numer 3 to indywidualne zagranie środkowego LZS Blues Jelcz Laskowice Andrzeja Żygadło.
Numer 2 to zespołowa akcja Elektroteamu, którą wykończył Waldemar Gaberski. W najlepszej akcji Tomasz Gromek z KFV Galaxy blokuje Tomasza Kalińskiego. Jednak ten blok nie zatrzymał centra Elektroteamu, bowiem Kaliński i tak zdobył punkty.